Chciałabym Wam dzisiaj pokazać produkt, który wprowadzi na pewno bardzo fajną atmosferę do mojego domu. To jest takie palenisko, troszkę większa, bardziej zaawansowana świeczka. I żeby um, ten produkt odpalić, najpierw muszę nalać do niego paliwo. Paliwo, które, co jest dla mnie bardzo ważne, jest w pełni ekologiczne. Jeśli cokolwiek mi się tutaj wyleje na produkt, mogę po prostu um, przetrzeć ręcznikiem papierowym czy, czy zwykłą chusteczką. Nalałam paliwo, więc teraz mogę odpalić produkt i mogę użyć do tego zapalniczki, zapałek, e, czegokolwiek, co mam pod ręką. Już pojawia nam się przepiękny ogień. Producent zapewnia, że w środku jest jakiś materiał, który nie pozwala temu płynowi wydostać się na zewnątrz. I faktycznie nic nam tutaj nie wycieka. Produkt przy przewróceniu praktycznie sam gaśnie. To jest dla mnie bardzo ważne, bo mając takiego zwierzaczka w domu, jeśli przez przypadek um, przewróci ten produkt, mam stuprocentową pewność, że nic się złego nie wydarzy, a przy tradycyjnych świeczkach takiej pewności nie mam. Um, producent dokłada również takie dekoracyjne kamienia, także możemy je sobie ustawić tutaj. Produkt będzie wyglądał jeszcze ładniej. Jeszcze raz podpalamy. Zakładamy dołączony y, szklany cylinder, który nie dość, że pełni nam funkcję bezpieczeństwa, to jeszcze ogień dużo lepiej wygląda. Wygląda tak pełniej, mamy takie piękne, tańczące płomienie. Co jest w tym produkcie bardzo fajne, jest w pełni przenośny, więc ja go mogę sobie używać w każdym pomieszczeniu w moim domu, ale można go również używać na zewnątrz, więc gdy tylko przyjdzie lato i wieczory będą cieplejsze, na pewno wystawię go sobie na swój taras i będę mogła jeszcze bardziej cieszyć się fajnymi, przyjemnymi letnimi wieczorami.